Dyskusje na temat spalania biomasy i technologii, które towarzyszą tego rodzaju procesom oraz kwestie związane z finansowaniem takich przedsięwzięć. To tematy zorganizowane już po raz kolejny w Stalowej Woli konferencji pod tytułem Biomasa, technologie, realizacja inwestycji, finansowanie. Jej organizatorem jest dwumiesięcznik Nowa Energia.
Staram się odkrywać nowe obszary, mówić o, o coraz to nowszych, doskonalszych technologiach spalania biomasy, o aspektach prawnych, które to otoczenie prawne jest cały czas w realizacji, jakby można powiedzieć, bo brak ustawy o odnawialnych źródłach energii powoduje całe to takie prawne zamieszanie wokół, wokół biomasy. I tak w skrócie można powiedzieć, że to są te trzy podstawowe cele, tak? Czyli jakby dyskusja na temat prawnego otoczenia dotyczącego spalania biomasy, technologii, które towarzyszą tego rodzaju procesom, no i kwestie związane z finansowaniem tego typu przedsięwzięć.
I tak podczas konferencji Ministerstwo Gospodarki zaprezentowało między innymi nowe podejście do systemu wsparcia dla odnawialnych źródeł energii.
Będzie zmiana dotychczasowej koncepcji, czyli nowy system wsparcia będzie opierał się na systemie aukcyjnym, co oznacza, że producenci, inwestorzy będą występowali na aukcjach na określoną wolumen energii elektrycznej i przy tak wynegocjowanej cenie będą mogli wytwarzać energię.
Środowisko związane z biomasą zostało więc po raz kolejny zaskoczone nowymi rozwiązaniami.
Oczywiście obawiamy się tego, bo mało krajów stosuje jak gdyby tego rodzaju podejście, chociaż z ust tutaj przedstawiciela Ministerstwa Gospodarki słyszeliśmy, że Unia bardziej skłania się w kierunku, żeby zaimplementować tego typu rozwiązania w całej Unii Europejskiej, ale to są dopiero jakieś jaskółki. Oczywiście i cały sektor odnawialnych źródeł energii wolałby, żeby to prawo było stabilne, żeby ten system wsparcia był stabilny, żeby mieli pewność w momencie podejmowania decyzji, że to, co sobie wymyślili, to, co zaprojektowali, po prostu będą mogli liczyć na dofinansowanie, czy w postaci kredytów, czy w postaci jakichś innych programów, które jak gdyby tutaj są realizowane.
Na konferencji obecni również byli producenci biomasy, którzy mówili o problemie jej odbioru. Kierunek współpracy z energetyką najprawdopodobniej się nie sprawdzi, dlatego należy, jak mówią, pójść w stronę indywidualnego odbiorcy.
I tu jest duża przyszłość, bo każdy potrafi po prostu liczyć. Jeżeli on własny dom będzie ogrzewał taniej biomasą niż węglem, zastosuje to bardzo szybko. Jest natomiast potrzebne wsparcie technologiczne. Nie mamy w tej chwili wystarczających urządzeń dla gospodarstw indywidualnych.
do spalania biomasy. Te, które są, moim zdaniem, nie są dobrej jakości. A zatem kierunek rozwoju indywidualny powinien, w tym, w tym kierunku powinniśmy iść po prostu.
Temat biomasy nie jest nam obcy, to przecież w Stalowej Woli powstaje blok parowo-gazowy. To tu będzie największa w Polsce elektrociepłownia, a inwestycja jest już na półmetku.
Proces inwestycyjny przebiega zgodnie z planem. Na chwilę obecną wkrótce do Stalowej Woli przypłynie turbina gazowa firmy General Electric. Będzie to pewna również ciekawostka, ponieważ ona płynie rzeką, płynie Wisłą. Jesienią będzie właśnie w Stalowej Woli. Zakończyły się prace fundamentowe, rozpoczną się prace montażowe. Oczekujemy, że zgodnie z planem, czyli w połowie roku dwa tysiące piętnastego oddamy elektrociepłownię do eksploatacji.
Będzie więc na większą skalę produkcja energii elektrycznej i ciepła z gazu. Prowadzone są także przygotowania do produkcji energii z biomasy. Docelowo elektrownia Stalowa Wolska będzie funkcjonowała tylko w oparciu o gaz i właśnie biomasę.